Denver Nuggets kompromitują się w meczu numer dwa przed swoją widownią nie dlatego, że przegrali z najlepszym defensywnym zespołem ostatnich lat, który przerósł oczekiwania prawdopodobnie każdego człowieka na ziemi, ale ze względu na ich zachowanie poza grą w koszykówkę. Jamal Murray. Nie dostaliśmy jeszcze żadnej informacji, jaką karę otrzyma za rzucenie poduszki ogrzewającej pod grających w akcji zawodników. Na szczęście nikt nie doznał urazu, ale muszę powiedzieć szczerze, że mnie to obrzydziło i sam Jamal Murray w tym meczu mnie obrzydził. Cały czas byłeś kompletnie niszczony przez defensywę Minnesota Timberwolves. Nie radziłeś sobie z tym prawdopodobnie od pierwszych dwóch akcji, kiedy cię zamknęli jak małe dziecko. Masz dwadzieścia siedem lat, zachowywałeś się przez cały czas, jakbyś nie mógł sobie poradzić z tym, że ktoś od, od ciebie lepszy i wyglądało to obrzydliwie. Do tego stworzyłeś sobie taką sytuację, w której mogłeś doprowadzić trzech, czterech zawodników do wielkiego urazu, przez co byłbyś prawdopodobnie już zupełnie skończony w oczach wszystkich ludzi. Jakkolwiek przeszło ci to bokiem tylko ze względu na to, że nie dostałeś faulu technicznego, których w ogóle nie dostawali gracze Denver Nuggets w tym meczu, a moim zdaniem powinni. Jest to obrzydliwe. Mam nadzieję, że naprawdę kara spotka cię soczysta za trzymanie tego człowieka przynajmniej do końca tej serii. Dodatkowo sto pięćdziesiąt tysięcy kary za to właśnie, co wyczynił z tym podgrzewaczem, bo naprawdę mogło dojść do tragedii. Jeden z zawodników naszedł stopą na ten zagrze-, nagrzewacz, ale na szczęście nic mu się nie wydarzyło. Inni gracze Denver Nuggets również w dzisiejszym spotkaniu zachowywali się jak małe dzieci, oprócz Nikola Jokicia, do którego trzeba naprawdę podnieść głowę i powiedzieć mu, że nic złego nie zrobił, ale wszyscy inni rzeczywiście doszukiwali się wszystkiego, czego nie było na boisku i nie mogli pogodzić się z tym, że są absolutnie niszczeni przez świetną defensywę Minnesota Timberwolves, która zaskoczyła pewnie nie każdego człowieka, mnie również. Musiałem wam powiedzieć to przed analizą spotkania, ponieważ jest to obrzydliwe i powinniśmy nagłośnić to, że Jamal Murray jest obrzydliwy. Myślałem przynajmniej, że po meczu wyjdzie od razu na konferencję prasową i przeprosi za swoje zachowanie od razu. Nic takiego się nie stało, Jamal Murray nawet nie wyszedł do dziennikarzy, dlatego nie mógł się w jakikolwiek sposób skonfrontować z tym swoim obrzydliwym, dziecinnym zachowaniem. Mam nadzieję, że jakkolwiek jeszcze czeka nas przeprosiny, czekają nas jego przeprosiny przed tym, jak dostanie karę, bo na pewno ją dostanie i miejmy nadzieję, że zostanie zawieszony do końca serii, bo na to się nie dało patrzeć. Teraz możemy przejść już do analizy. Komunikacja w zespole Minnesoty była naprawdę na najwyższym poziomie. Zwróćcie uwagę, że Jamal Murray zostaje podwojony, jednak od razu Mike Conley od jednego gwizdka tak naprawdę przechodzi już do swojego matchupu. Potem mamy drop bardzo niski i aktywny Naza Reida, dzięki czemu zbijają piłkę. Kolejna sytuacja i kolejna genialna aktywność wszystkich graczy. Mike Conley wychodzi naprzeciw, wiedząc, że zrobiąc ten jeden krok, wyprzedzając tak naprawdę dwutakt Michaela Portera, odbierze mu piłkę, to się dzieje i mamy kolejny odbiór. Po zasłonie Minnesota na dropie stoi tak naprawdę dwoma zawodnikami, nie pozwalając rozpędzić się Jamalowi Murrayowi. Dzięki temu Jaden McDaniels wraca i zabiera piłkę dosłownie z rąk Jamala Murraya. Skupcie się na Aleksandrze Walkerze, po tym jak Aaron Gordon gubi tutaj Kyle'a Andersona, od razu przechodzi pomagając i widząc, że Anthony Edwards również będzie pomagał pod koszem już, dzięki temu oczywiście następuje świetna pozycja defensywna. Wejście po podwojeniu Jamala Murraya i już dwóch zawodników na niego czeka, przez to, że jest ich aż właśnie dwóch, to nie jest on w stanie podać do niekrytego Kentaviousa Caldwell-Pope'a. Kolejne podwojenie Jokicia, aktywne cztery ręce, nie ma nikogo z tej strony, więc musi się obrócić, dalej Naz Reid na nim zostaje, przez co Anthony Edwards ma czas, żeby wrócić do obrony i skontestować rzut. Jeszcze raz podwojenie i Jaden McDaniels pokazuje, jakie ma wyczucie w czasie tak naprawdę, łapiąc piłkę od zawodnika Nuggets. Takich sytuacji, gdzie zamykali zawodnika jak kleszcza, było od groma. Jamal Murray jedyne co tu może robić, no to próbować oddać piłkę do swojego teammate'a. Oczywiście jest to kwintesencja po prostu gry kolektywnej, razem pomocy. Ich powroty do swoich pozycji były czymś, co będzie prawdopodobnie analizowane przez kolejne jeszcze miesiące. Kiedy przyjdą wakacje, to naprawdę zespoły będą patrzeć na tą defensywę i pokazywać innym zespołom, jak powinno się razem pomagać sobie, używać gap defense'u, ale nawet te sytuacje, kiedy właśnie podwajali jakiegoś zawodnika dosłownie na chwilę, żeby tylko przeszkodzić mu oddać rzut bądź oddać dobre podanie, było też sporo. Mieli dwanaście bloków i jedenaście przechwytów, nawet gdy już była sytuacja, gdzie właśnie byli pod koszem zawodnicy Nuggets, to i tak ciężko im było oddać jakiekolwiek czyste podanie. Oczywiście to nie było tak, że cały mecz tak wyglądał, no czasem Nuggetsom udawało się coś robić, ale ilość tych defensywnych stopów była przerażająca i możemy się tylko szczycić po prostu tym, co oni pokazali, bo jeszcze raz powtórzę, że to jest dyspozycja, która będzie pokazywana jeszcze przez parę miesięcy. Dzisiaj towarzyszyła im naprawdę magia, nawet Kyle Anderson był w stanie po prostu zbić piłkę Nikoli Jokicia, inni zawodnicy też pomagali sobie jak najlepiej mogli, bardzo szybko się decydowali, kiedy ma nadejść pomoc, a kiedy mają przystopować i to im bardzo dobrze wychodziło. Naz Reid, kryjący Nikolę Jokicia dzisiaj, jego cała predyspozycja defensywna była czymś, o czym na pewno nie zapomnimy. Karl Anthony Towns też zamienił się w zawodnika, który był w stanie zamknąć dwa razy tak naprawdę Reggie'ego Jacksona. No i Naz Reid na Jamala Murraya, który dzisiaj miał bardzo ciężką noc. Jestem w szoku po prostu, jak oni wysokimi zawodnikami są w stanie nadążyć nawet nad takim Jamalem Murrayem. Czy dzisiaj było widoczne po nim mocno, że ma kontuzję tej łydki? Moim zdaniem o wiele mniej niż ostatnio. Mimo to nie odbieramy nic Nazowi Reidowi, który po prostu go zamykał. Dręczycielem Jamala Murraya był również Alexander Walker, który zamykał go na całym boisku, nie doprowadzając do tego, żeby w pierwszych pięciu sekundach Denver Nuggets stworzyli swoją akcję. Nawet kiedy już Jamal Murray był w stanie dojść dalej, to dostawał czapę.
Nuggetsi pokazali też brak koncentracji w podaniach, jakie rozdawali, a były one niedokładne. Można mówić tu o dobrej defensywie, ale trzeba też wspomnieć o tym, jakie błędy popełniali w tym aspekcie. No i jak mowa o koncentracji, to przejdziemy do defensywy. Macie tutaj ładną pozycję Aarona Gordona, jednak zaraz będzie troszkę inaczej. Karl Anthony Towns przechodzi do połowy, Nikola Jokic i Aaron Gordon nic sobie z tego nie robią. Ta flare zasłona w ogóle nie musiała przychodzić, ponieważ i tak ci dwaj by się w ogóle nie ruszyli. Po zasłonie Nikola Jokic nie postanawia w ogóle rozłożyć ręce, praktycznie stoi w miejscu, następuje najprostszy pocket pass, a wystarczyłoby trochę intensywniej tu stanąć. Chyba nie chcecie mi powiedzieć, że po takim crossie, takim piku, na dropie center powinien tak wyglądać w drugiej rundzie playoffów. W tej pozycji możecie mi mówić, że Mike Conley jest od niego niższy, no i ma przewagę szybkości, ale tak czy siak ten ruch ciała i to, jak on wraca do tej defensywy, jest straszny. Jokic robił co mógł, jak w każdym meczu, miał pięć na trzynaście z gry, oczywiście doprowadzał się do sytuacji punktowych sam i myślę, że tak powinno też to zostać, szesnaście punktów w meczu, jak na to, co z nim robili, to i tak jest dobrze. Aaron Gordon się wyróżnił w tym spotkaniu, ale to głównie dlatego, że obrona Minnesota Timberwolves go często odpuszczała, przez co on oczywiście zbierał sobie te piłki. Tutaj na przykład po podwojeniu no ładnie wykończył w półdystansie, ale no zwróćcie uwagę, jak go odpuszczają. Minnesota niby perfekcyjna, ale dochodziło do paru błędów. Tutaj na przykład Karl Anthony Towns zbyt wysoko wyszedł na tym piku, chcąc zamknąć Michaela Portera, otwierając mu drogę do kosza. Czy w tej sytuacji Kyle Anderson, który tak naprawdę nie wiedział, czy zdecydować się podwoić, czy może wrócić do Gordona. Gwiazdą spotkania był Karl Anthony Towns, który często doprowadzał do zmiany krycia na Jamalu Murrayu, coś co widzieliśmy już w pierwszym spotkaniu, dzisiaj egzekwował to jeszcze częściej, nie dziwi mnie to. Również mieliśmy tą akcję na wykroku z szybkiego ataku jeszcze z połowy, także wszystko, co widzieliśmy już w meczu numer jeden, było dzisiaj jeszcze lepiej uzupełniane w meczu numer dwa. No i Anthony Edwards, który zagrał swój klasyczny mecz jedenaście na siedemnaście z gry, nie miał może jakiegoś dominującego momentu w meczu, oczywiście tutaj bawił się z Aaronem Gordonem, wierzcie mi, że ten mecz to była jedna wielka gra psychologiczna od strony Minnesota Timberwolves i ja omawiam tu z wami boisko, ale wiele z tych, myślę, akcji i też błędów jednej i drugiej drużyny prowadziły właśnie z wejścia w głowę tak naprawdę jednej drużyny do drugiej. Naz Reid świetnie grał na obwodzie, po pikach rolował na obwód, czyli w sumie popował, tak że naprawdę Denver Nuggets nie mieli co zrobić, często stali na nim niżsi obrońcy po takim piku, dzięki czemu on po prostu miał lepszą pozycję do rzutu, no i zagrał bardzo, bardzo poprawny mecz. Jeszcze na sam koniec wspomnę, że Reggie Jackson dostał prawdopodobnie mocnej kontuzji, no bo nie wrócił na boisku i nie mamy jeszcze informacji, co z nim. Przyznam wam, że nie jestem w stanie przypomnieć sobie jakiegoś innego meczu w playoffs, a nawet w regularnym sezonie, żeby drużyna tak świetnie pomagała sobie i wracała do defensywy, jak zrobili to dzisiaj Minnesota Timberwolves. Musimy pamiętać o jednej rzeczy, Że koszykówka to jednak jest gra matchupów i tak jak przykładowo mieliśmy problem dla Luki Doncicia w tym, jak mierzył się z Clippersami, ponieważ oni mieli perfekcyjne matchupy defensywne pod niego, to tak samo mamy z Minnesota Timberwolves i Denver Nuggets, że Jaden McDaniels, Alexander Walker, Anthony Edwards są idealnymi defensorami pod właśnie K C P, Jamala Murraya czy Michaela Portera juniora. Tak samo Kat czy Rudy Gobert, a nawet Naz Reid świetnie potrafią przykryć kogoś takiego jak Aaron Gordon i Nikola Jokic. Nikola Jokicia ciężko przykryć kimkolwiek, bo nikt nie waży sto trzydzieści kilo u nas w lidze, oprócz Joela Embiida i prawdopodobnie właśnie Jokicia, może Brook Lopez, ale tak czy siak ta trójka wysokich graczy zmienia się na nim bardzo poprawnie i utrudniają mu wchodzić, jak i kontestują jego rzuty w dobry sposób. Dlatego przykładowo, gdyby taka Minnesota Timberwolves spotkała się z Dallas Mavericks, to ci sami zawodnicy, tacy jak właśnie Jaden McDaniels czy Alexander Walker, już tak genialnymi defensorami nie byliby właśnie wśród Luki Doncicia, ponieważ Luka Doncic jest bardziej taką trójką, małą czwórką, dlatego musimy pamiętać, że przykładowo na takie, takie Dallas Mavericks Minnesota aż tak nie dominowałaby już w defensywie, dlatego chcę zobaczyć bardzo mocno ten matchup i mam nadzieję, że Dallas wygra jednak z Oklahoma City Thunder. Co stało się w tym meczu od początku? Niestety Michael Malone robił wszystko, naprawdę wszystko w linii bocznej, żeby wzbudzić w swoich zawodnikach po prostu energię do tego, żeby grać bardziej aktywnie, agresywnie. Może czasami jeszcze ta koncentracja wracała i taki Aaron Gordon czy Kentavious Caldwell-Pope starali się mocno stać na swoich rywali. Inni zaś zrobili to samo, co w ostatnich już siedmiu, a nawet teraz ośmiu meczach, czyli po prostu rozpuścili ręce, nie starali się kryć bardzo nisko na nogach. Nikola Jokic dzisiaj najgorszy był defensywnie z całego zespołu. Nie chciało mu się praktycznie, nie wiem, tak to wyglądało. Źle wychodził na tych wszystkich pozycjach, praktycznie pokazałem Wam parę z nich, ale ich było o wiele, wiele więcej. Dlatego Michael Malone ma na co być zły. Ma na co być zły, ponieważ też ruch ciała, mowa ciała zawodników przez całe spotkanie była tragiczna. To też dużo daje w tym po prostu, jak kontroluje się zespół, ponieważ niestety źle to wychodzi i nie wiadomo, co się dzieje tam w szatni. Michael Malone, fajnie, że mówisz wprost do reporterów, że jesteś niezadowolony ze swoich zawodników, bo widać po prostu, że ty rozumiesz, co się dzieje i próbujesz wpłynąć na nich jak najlepiej umiesz. Niestety oni ciebie ewidentnie nie słuchają. Czy seria jest zakończona? Oczywiście, że nie. Każdy mecz to inna historia. Może się jeszcze stać tak, że Denver Nuggets nawet ją wygra, jeżeli zaczną grać na sto dziesięć procent. Brak Reggie'ego Jacksona Kontuzja Jamala Murraya, która nie była może aż tak widoczna w tym meczu, nie wiadomo jak dużo nam odbierze z całego widowiska sportowego, jednak wiemy już dobrze na dzisiaj, na dzisiejszy dzień, że matchup Minnesota Timberwolves na Denver Nuggets wszyscy wiedzieli, że będzie trudny, ale nikt nie sądził, że Minnesota zrobi aż taki świetny performance w postaci właśnie tej defensywy, tej pomocy, tego jak wracali do siebie, jak praktycznie łatali wszystkie dziury defensywne i ich timing, bo to jest najważniejsze w ich właśnie defensywie, po prostu czasowość tego wszystkiego, jak w czasie potrafią się zmieścić w tym, żeby gdzieś wracać, było czymś niezwykłym. Nie mogę sobie rzeczywiście przypomnieć żadnej innej drużyny, która tak by zdominowała kogoś w playoffach, nawet defensywnie, bo nawet gdy takie Cleveland Cavaliers grali w dwa tysiące dziesiątym roku chyba na Detroit Pistons albo Atlanta Hawks, nie pamiętam już, to tam była dominacja w każdym meczu i był to blowout, ale był to blowout dlatego, bo po prostu przeciwnicy słabo grali, a my nie musieliśmy dawać z siebie sto dziesięć procent. Minnesota dzisiaj grała na sto pięćdziesiąt procent przez cały czas, nawet jak wygrywała dwudziestoma pięcioma punktami. Rzeczy, które warto zmienić, tak naprawdę trzeba zmienić tam dzisiaj już wszystko, ponieważ Minnesota każdy możliwy coverage tak naprawdę przybierała tak, że Denver Nuggets nie mieli co ze sobą zrobić. Nieważne jaką zasłonę zagrali, nieważne w jakiej sytuacji próbowali znaleźć Nikolę Jokicia, wszystko było pięknie po prostu blokowane i nie mogli znaleźć serum na nich. Straty, których było dwanaście, doprowadziły do dziewiętnastu punktów z tej straty, do ponoć dwóch punktów straty Denver Nuggets, co też oczywiście było widoczne i też ma duży wpływ na to, jak przebiega całe spotkanie. Energia upadła, to jest też ważne w playoffach, żeby właśnie tą energiczność pokazywać, a jej niestety nie było. O Jamalu Murrayu i wszystkich innych Nuggetsach nie będziemy już wspominać, no bo początek filmu był od tego. Mam nadzieję po prostu, że większość ludzi będzie to nagłaśniać i mówić o tym, bo to przeszło sobie tak trochę bokiem przez to, że nikt na to nie zareagował tak naprawdę i dopiero na powtórce ktokolwiek nam pokazał, co tak naprawdę się stało. Mam nadzieję, że się podobała analiza bardziej pod defensywę zrobiona. Dużo zagrań ofensywnych było jednak stworzonych przez to, jak wyglądała defensywa, defense to offense tak zwany, dlatego ofensywy nie było aż tak dużo. Zostawcie lajka, komentarz i zapraszam na Patronite'a, gdzie będziecie mogli, możecie mnie wesprzeć oczywiście, żebym cokolwiek mógł sobie z tego wszystkiego zarabiać. Postaram się dzisiaj jeszcze obejrzeć New York Knicks, Indiana Pacers. Jeżeli znajdę jakieś ciekawe rzeczy, no to nagram dla Was analizę. Dlatego nie wiem, czy jutro pojawi się film od razu już z Dallas, Oklahomy, czy drugiego matchupu Boston i Boston i Cleveland chyba grają. Czy jeszcze poczekamy kolejny dzień. Zobaczymy. To by było na tyle. Na razie i cześć. A i jeszcze fajnie, że Rudy Gobert zostawia rzeczy ważne dla ważniejszych, także też powinniście o tym czasem pomyśleć, że to tylko koszykówka. No i praca dla niektórych. Na razie.